13 kwiecień 2023. Wiosna już jest, jakby to powiedzieć, z nami. Jest, bo jest już coraz cieplej. Ale czasami zima, czasami wiosna. Czyli, jak to mówią, kwiecień, plecień. Trochę zimy, trochę lata. Przeplata. A ja jestem na skwerze Kapitanów. Trawka rośnie, kwiatki podcinamy, drzewka przy kwiatki sadzimy, podcinamy, będzie ładnie, będzie pięknie. No, wszystko w porządku. Trzeba będzie tylko banderę nową tą zdjąć, bo mamy planowane w czerwcu uroczystości. Uroczystości Dni Morza. Szczecin nie robi Dni Morza, bo nie ma pieniędzy. Ale my z panią Laurą Hołowacz, jako klub kapitanów, zrobimy te Dni Morza za darmo. Za darmo, kochani, tak. I będzie koncert na cmentarzu za tych, którzy nie powrócili z morza. Jak zwykle przepiękny koncert wspaniałej, wspaniałej scenerii. I będzie potem apel przy pomniku tym, którzy nie powrócili z morza. Następnie będzie apel przy kamieniu, tam, na Państwowej Szkole Morskiej, tam przy naszym kamieniu Alma Mater, przy teraz Politechnice Morskiej będzie apel i będzie spotkanie absolwentów Alma Mater i wszystkich kochających morze. Następnie spotkamy się tutaj w sobotę 30 czerwiec o godzinie 12 spotkamy się na skwerze Kapitanów. Podniesiemy banderę, odśpiewamy hymn, opowiemy o Dniach Morza i pójdziemy tam do Starej Rzeźni, gdzie zaprasza pani Laura Hołowacz na kawę, herbatkę, ciasteczko, a my tam zrobimy występy, bo zaprosiłem i Gacki Band, i inne zespoły, i dzieci będą tańczyć i śpiewać, a pani Ludmiła Kopycińska zrobi wykład o Dniach Morza. Będzie pięknie, będziemy śpiewać, będziemy się cieszyć, dniami morza, bo przecież Szczecin leży nad morzem. Tam na trasie Zamkowej zaczynają się wody morskie, a tam przecież jest port morski. Dlatego pamiętajmy o tym, że tu jeszcze żyją marynarze i przypływają marynarze. A nawet górnicy zainteresowali się i chcą przyjechać i pytają mnie, kiedy będą Dni Morza, bo chcemy przecież przyjechać i uczcić. I my to zrobimy, zrobimy, żeby pamiętać o tradycji, bo tradycja jest najważniejsza. A my pod hasłem Ligi Morskiej i Rzecznej trzymajmy się morza.